Cześć, siemano, z tej strony Nolif, witam was w kolejnym odcinku z serii Ciekawostki z C S G O na moim kanale. Jeżeli ta seria Ci się podoba, nie zapomnij jej fajnie ocenić, a tymczasem zapraszam Cię do oglądania. Pierwszą ciekawostką jest patrzenie shorta. Pewno większość z was patrzy go tak, ale istnieje taki boost, podchodzicie na boksa, trzymacie guzik A i W, no i wtedy możecie się tak powoli wspinać po tym boksie i wychylić tylko głowę. I patrzę tylko głową. Zobaczcie, jak to wygląda z perspektywy terrorysty. Ciekawostka dziewięćdziesiąt siedem jest to skan na platformę na B. Na początku powiem, że zobaczyłem go w oficjalnym meczu Renegades i wyszło mi kilkanaście razy na Faceit, tak naprawdę jest to dobre, zresztą zobaczcie sami. No dobra, teraz wam pokażę, jak to zrobić. Wystarczy, że celownik położycie pod ósemką, albo ustawicie pod ósemką, jak kto woli. Przesuniecie się do tylnej ściany po prostu i teraz tak, celownik pod ósemeczkę, wychodzicie po prostu troszkę, teraz w prawo, tak żeby was celownik wyszedł za tego boksa i zaczynacie strzelać. A teraz tak wam pokażę z włączonymi trafieniami, żebyście widzieli dokładnie, jak te pociski lecą. Także tutaj chwilę takiego sprayika puszczamy, taki, znaczy tapujemy bardziej przez tego smoka i zobaczcie sobie, koleś dostaje łeb. Ciekawostka dziewięćdziesiąt osiem jest to szpara pomiędzy boksami na Mirażu. Pewno większość z was ją zna, zresztą sami zaraz zobaczycie. Tutaj sobie mierzymy na przykład za W P albo za K, nieważne. I widzimy taką szparę. Jeżeli zostajemy na przykład jeden na jeden, wiem, że typek idzie od konektora, no to możemy sobie łatwo go zobaczyć. Wiem, że teraz jest w konektorze na przykład i że teraz mnie puszuje. Więc tylko się ustawiam i pyk za W. Teraz poprosiłem znajomego o to, aby mi powiedział, gdzie się znajduje. Sami posłuchajcie.
W konekcie. Na schodach. Do dżungli poszedłeś. Do schodów. Wróciłeś do konekta. Odchodzisz.
Kolejna ciekawostka to strona upixela kropka p l. Nikt mi nie płacił za reklamę tej strony, po prostu jest dobra. Wchodzimy sobie w Faceit Stats, jeżeli nie mamy na przykład konta premium, a chcemy sobie sprawdzić, jakie mamy elo na Faceicie. Wystarczy, że wpiszemy swój nick, szerujemy nasz profil, no i wyskoczy nam wszystko. Czyli, że mam na przykład Master Tiera, w moim przypadku, że mam dwa tysiące dwadzieścia osiem elo, dziesiąty level, no i pokazane moje ostatnie mecze, moje wygrane, mój win rate i tak dalej, więc strona fajna, jeżeli nie macie premium, możecie sobie sprawdzić elo albo pokazać znajomym. Naprawdę zobaczyłem to i jest naprawdę spoko strona. Wszystko możecie się dowiedzieć o swoim profilu. No i ciekawostka sto, czyli sztuczka jeden na jeden. Wyobraźmy sobie, że strzelamy się z kolesiem na szorcie, bo akurat jakoś tak wyszło, on jest terrorystą, no i podkłada sobie bombę, tak? My szybko, bardzo szybko biegniemy do maina i robimy tutaj sztuczkę. Rzucamy na byle jakiego granata na białą, najlepiej smoke'a, flasha, żeby on wiedział, że coś się na tej białej tam na szorcie dzieje, tak? No i sobie na łoku zachodzimy maina.
I w większości przypadków zobaczymy oto taki widok. Ostatnio grałem z Jerzym Janowiczem, pokazałem mu tą sztuczkę i natknąłem się na tą samą sytuację, typek stał na żółtym i patrzył sobie samochód. Bo też może się zdarzyć taka sytuacja, że rzucicie te granaty i po prostu wejdziecie do maina, a typek będzie w mainie wcelowany, bo nie będzie wiedział, o co chodzi. Także ta sztuczka wielokrotnie wychodzi, szkoda, że Jerzy nie miał streama, tak to byście na pewno mieli to zszotowane, no ale niestety tak wyszło. A tutaj nasza perspektywa, jak my to słyszymy. A jeżeli jesteś bardziej zainteresowany klaczami jeden na jeden, to mogę nagrać o tym oddzielny film. Jeżeli Cię to interesuje, nie wiem, dobijmy sześć tysięcy łapek, a na pewno taki film się pojawi wkrótce. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.